No, okno wyrównane, jest równiusieńko, dremelem, pieprzenia się z tym bardzo dużo. Tylko tak, yy, no tu mam wycięte, tu, tu, tutaj też było strasznie dużo zabawy. Jeszcze nie wiem, jak, mm, jak pomalować do końca ten element, czy nie zrobić go, ten co trzyma płytę, czy nie zrobić go w kolorze białym, tak jak ten air duct. Nie mam pojęcia. E, chłodzenie jest e, z Falcona już wsadzone. Znaczy to jest taka wizualizacja wstępna, no. Nie wiem, e, jak myślicie, jaki tu kolor zrobić tego air ducta i czy tu zostawić szare, czy nie wiem, czy, czy białe, to samo tacka. No, ale wstępnie tak wygląda. Nawet mi się śmiać chce, bo to jest w limitowanej e, wersji Gearsów jest e, pudełko na płytę i ono też w jakimś sensie jest, działa tak, że, że jest transparentne, nie? Taki design, że po prostu jest exposed płyta. No, tak to będzie i to będzie się kręcić.